Czym zająć seniora w domu? Seniorzy, osoby starsze czy emeryci poszukują aktywności, które będą dla nich zarówno źródłem przyjemności, jak i sposobem na utrzymanie dobrej kondycji psychicznej i fizycznej. W domowym zaciszu istnieje wiele kreatywnych sposobów na spędzenie wolnego czasu, które mogą przynieść poprawę samopoczucia i dobrostan. Znalezienie odpowiednich zajęć jest kluczowe, aby zachować witalność, sprawność fizyczną i zdrowie. Poznaj listę pomysłów na kreatywne spędzenie wolnego czasu. Ćwiczenia i gimnastyka w domowym zaciszu. To jest gimnastyka, joga dla seniorów, aerobik, ćwiczenia z taśmami oporowymi, ćwiczenia równoważne, trening siłowy. Rozrywki intelektualne i edukacyjne. Krzyżówki i sudoku, czytanie książek i audiobooków, słuchania, nauka języków obcych za pomocą aplikacji lub kursów online, gry planszowe i karciane, pisanie pamiętników lub poezji, webinaria i kursy online z różnych dziedzin. Rękodzieło i działalność artystyczna. Malowanie i rysowanie. Rękodzieła takie jak szydełkowanie, robienie na drutach, haftowanie. Modelarstwo i składanie puzli. Tworzenie biżuterii. Scrapbooking. Ceramika i lepienie z gliny. Ćwiczenia relaksacyjne i medytacja. Medytacja i mindfulness. Ćwiczenia oddechowe. Yoga nidra, prowadzone relaksacje, które można odsłuchać z nagrania. Aromaterapia, masaż. Wykorzystanie technologii. Komputery i internet, tablety i smartfony, gry komputerowe, social media, programowanie. Ćwiczenie na świeżym powietrzu. Spacerowanie, nordic walking, ogród, hodowla roślin, obserwacja przyrody i ptaków. Kulinaria i eksperymenty w kuchni. Gotowanie, warsztaty kulinarne online, domowe przetwory, degustacje, odkrywania kuchni świata. Tworzenie muzyki i nauki śpiewu. Nauka gry na instrumencie, śpiew, taniec, tworzenie własnych kompozycji.
Zajęcia pisarskie i pamiętnikarstwo, tworzenie własnej książki, dziennik wdzięczności, pisanie listów do przyjaciół i rodziny, współpraca z lokalnymi gazetami, nauka i rozwój osobisty, online kursy i webinaria, spotkania z drugiej ręki, księgarnie oferujące setki tytułów za niewielkie pieniądze, grupy dyskusyjne, studia podyplomowe dla seniorów, aktywności społeczne i grupowe, kluby seniora, wolontariat, towarzysko gier planszowych, kluby czytelnicze.